To znowu ja. Jak macie jakieś zagłuszenia, to dlatego, że chodzi u mnie w pokoju wiatrak. Yy, no i tak, yy, nie udało mi się na razie zmienić aplikacji. Nagrywam non stop na takiej. Yy, jak komuś nie pasuje, to proszę pisać, yy, jak najbardziej spróbuję zmienić. Yy, I tak, tamten, yy, jakby to nazwać, tamten odcinek, bo nagrałem taki odcinek, miało być cięcie, ale jeszcze nie do końca umiem tą aplikację obsługiwać i y, zatrzymałem i to się zrobiło w odcinek. Więc przepraszam. Więc przepraszam. Przepraszam za to. Y, już zaczynamy grę. Mieliśmy grać w nagrodę. Będą też się pojawiały odcinki z Robloxa. No to tyle, co miałem wam do powiedzenia. No i znowu internet. Będę mógł wam mówić, jak będą się pojawiały, jak jesteście wielkimi fanami Brawl Stars, to jak będą się pojawiały nowe postacie, to będę mógł wam mówić. Dlatego, że ja y, bardzo współpracuję z Supercell i, y, i wiem, jakie będą kolejne postacie, będę wam mówił. Na razie zapowiadają takiego mechanicznego y, łosia. Przepraszam, że mi tak słabo idzie. Na razie nie, nie jestem jakiś bardzo dobry w tą grę. Miesiąc temu zacząłem grać. Nie jestem na razie jakiś bardzo dobry. Lepiej gram, jak sam przebywam. Jak sam przebywam w pomieszczeniach. Tak sam lepiej gram. No cóż. Ten pokój mnie strasznie denerwuje. No to... Tak. Dogramy sobie do końca ten mecz, który na pewno przegramy. No, ja Piper nie umiem zbytnio grać, podchodzę na blisko do nich. Yy, jutro pojawi się, powinien się pojawić odcinek z Robloxa. Oczywiście jest yy, późno w nocy. Znaczy późno, mamy dwudziesta pierwsza czterdzieści jeden. No to już taka dziesiąta w nocy prawie. No i jak widzicie, przegraliśmy.
Możemy teraz zagrać Bullem albo El Primo jak, yy, na solo showdown. I yy, to będzie ostatnia nasza yy,
Runda.
runda w tej grze. Yy, no i będę kończył. Na razie odcinki będą pięciominutowe, no maksymalnie siedmiominutowe. Yy, później będą się pojawiały dłuższe i aż gdzieś tak przemyślę do, yy, do trzydziestominutowych maksymalnie. O Boże, no. Dobrze. Yy, muszę zrobić coś z internetem. I na razie kończymy. No bo co tu mówić. Jak yy, piszcie w komentarzach, jak wam przeszkadza to, że jak ja zakończę odcinek, to pojawiają się o takie yy, yy, trzy okna. No to żegnamy się. Jutro się pojawi odcinek z Robloxa.
Ola.
No to do zobaczenia jutro. Jeszcze czkawka mnie złapała. Do widzenia. Pa!